Bądź. Nie musisz mieć folii, po prostu bądź. Ra, ra, ra. Nie musisz mieć K, po prostu bądź. Po prostu przyjmij i trzymaj mnie za rękę. No co tam chcesz. Nie zapomnę, jak słowo poruszasz ustami, a nie znowu tam cię za nic.
User joined your channel.
Wszystko jest to, jest to. La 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 la. Wiesz, przecież. Mi. Bez stać na S L D, bez chcę. Na patelni. I chuj. Dziękuję wiele, po prostu bądź. Nie musisz mieć oko, po prostu bądź. Nie musisz mieć oko, po prostu bądź. Przyjmij, przyjmij za rękę. Ra, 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 ra.
User joined your channel.
Po prostu bądź. Ra, ra, ra. Po prostu bądź. No przy mnie i trzyj mnie za rękę. Jeśli w ogóle masz czym. Będzie.
Dziękujemy.
Ja też dziękuję.
Eee, eee, cienko to było, cienko.
Nie umiem. Nie zdałem do końca tekstu. Wiem, wiem, ale starałem się.
Jakby tak porównać kiełbasę do kuźwa Titanica normalnie.
Ej no, ej no
Żeś dał
Słuchajcie,
be, ale
porównanie.
słuchajcie.
bez przesady, bez przesady.
Słuchajcie, było dobrze, ale było za mało śpiewu po prostu.
User left your channel.
Za mało śpiewu. Ja myślę, że yy,
User was kicked out of your